W ostatnim czasie, czyli mniej więcej do około 3 lat, bardzo rzadko w topce polskiego Twitcha pojawiają się jakieś nowe osoby. Większość widzów już przywykła, że publika, która pojawiła się na Twitchu, osiedliła się u konkretnych streamerów i przez to nie szukają żadnych nowych osób. Aż tu nagle 30 grudnia w kategorii język polski już od 15 na samym szczycie znajduje się w większości nieznany Natan Zgorzyk, który na przełomie 30 i 31 grudnia na swoim streamie miał ponad 50 tysięcy osób. Więc nic dziwnego, że dla większości osób z Twitcha nasuwa się jedno pytanie. Kim jest kurwa Natan Zgorzyk? Na to pytanie odpowiemy sobie już za chwilę. W tym materiale przeanalizujemy sobie, jak Natan Zgorzyk zaczynał, na czym zbierał pierwszą publikę, kiedy zaczął streamować i jakim cudem na tak nudnej grze, jaką jest Phasmophobia, zbiera aż tak dużą publikę. Zaczynamy. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze i serio, zostaw tego suba, bo aż 95% z was nie ma tej subskrypcji. A odnosząc się do ostatniego filmu, to tak, jak jestem zmęczony, to seplenię, a że zwykle śpię po 4 godziny, to zwykle seplę... No właśnie, kurwa. Jak się wybiję, to będę miał więcej czasu na spanie. Odpierdalcie się ode mnie. A i shoutout dla pierwszych wspierających. I też możesz być na tej liście tylko za złoty 99. Do rzeczy, zaczynamy. Natan Zgorzyk, ukrywający się pod pseudonimem Natan Zgorzyk bądź Natan Defretka, swój pierwszy i najstarszy film na kanał wrzucił 7 czerwca 2014 roku, czyli chwilę przed pięknymi czasami klepy PvP w Minecrafcie 1.8.9. Materiał zawiera poradnik, jak zainstalować wspomnianego przed chwilą Minecrafta i dodatkowo na spontanie sam Natan uczył się, jak go pobrać.
Nie wiem, co to jest. Możecie to za... A, to. No to dobrze, no to bierzemy X po prostu. Ale nie, czekajcie. Czekajcie, aż się wszystko zrobi.
Ten film usunął i 4 lata temu uznał, że jednak znowu ten poradnik się komuś przyda i szacun za to. A sam film zdobył aż 100 tysięcy wyświetleń. Nie wiem, kiedy to się odbywało, ale nie ma tego na Social Blade, więc ja mam jak tego sprawdzić. Ale znowu to jest taka, no co to poje liczby. Natan Zgorzyk niewiele później, bo jakieś 6 lat po wstawieniu poradnika jak pobrać Minecrafta, zaczyna robić muzykę i najstarszy kawałek na kanale jest z 3 listopada 2020 roku.
Ale mimo to na pewno z chęcią cię nauczę, nie wiesz, jak brać.
Ale nawet po wrzuceniu kilka kawałków, z tego jedna nuta zdobyła 8000 wyświetleń, co jest oczywiście niczym przy zajebistym poradniku z Minecrafta, odpuścił sobie i poszedł w nowy content z nowym nickiem. Natan Zgorzyk jako Natan Zgorzyk swój pierwszy materiał wrzucił na YouTube'a w październiku 2021 roku i zaczął robić content newsowski, który bardzo szybko, bo po około ponad tygodniu zaczął też wrzucać na TikToka. A jak już wszyscy wiemy, na TikToku o wiele łatwiej się komuś wyświetlić niż na YouTubie. I o ile na YouTubie niektóre filmy nie potrafiły przebić 500 wyświetleń, to na TikToku trzymał stałe 10 tysięcy w górę. I na przykład na takim TikToku z tego, że Blow zaczyna robić swoje burgery, zdobył ponad 100 tysięcy wyświetleń. Swoje pierwsze w historii. A im miał więcej wyświetleń na TikToku, to tym więcej osób przechodziło na YouTube'a, dzięki czemu robi tam większe viewsy. Dodatkowo Natan z czasem zaczął eksperymentować miniaturkami. Na początku zmienił kolor żółty na niebieski, co już przyniosło wzrost wyświetleń, no bo co by nie było, kolorek napisu jest naprawdę bardzo ważny, a potem zaczął robić już no naprawdę ładne miniaturki. Dzięki czemu jeszcze więcej osób klikało w jego filmy i niektóre materiały potrafiły zbierać po 50-100 tysięcy wyświetleń. Czyli liczby, których Natan nie przebił aż do dnia dzisiejszego. Ale te liczby są oczywiście spowodowane coraz większą pozycją na TikToku, a co za tym idzie, coraz większym przerzutem widzów na YouTube'a, bo pod koniec 22 roku Natan potrafił wykręcać po ponad 1 300 000 wyświetleń, a inne TikToki potrafiły się trzymać w okolicy 500 tysięcy. Ale wszystko oczywiście zależało od tego, jak ciekawy był dany news. Ale szczerze, ile można gadać o jakichś newsach? Natan chciał robić to, co robił kiedyś Natan Defretka. Grać w gry, grać w Minecrafta. Na początku 23 roku Natan odpala serwer Minecraft razem ze swoimi ziomkami, który zawierał masę modów, bossów, nowych potworków i tak dalej.
A przez to, że TikTok promocyjny serwera zdobył aż 1 500 000 wyświetleń, to na serwer wbiło tyle osób, że wyjebał serwery. No w każdym razie, było trzeba grać gdzieś w tego Minecrafta. Tylko gdzie? No robić streamy na TikToku? No kurwa, szanujmy się. To może wrzucać gameplaye na YouTube'a. No też nie mamy 2012 roku, więc padło na Twitcha. A razem z tym poszedł największy coinflip w karierze Natana. I zaryzykowanie całej kariery, żeby zmienić swój content o 180 stopni. Bo równo od 1 maja już nigdy więcej nie pojawił się TikTok newsowy, a został zastąpiony TikTokami ze streamów, na których grał w gry. Widzicie tutaj te powiązanie kontentowe? Ja też nie. Ale no chuj, stało się. Nadal początkowo na streamach miał problem wykręcić jakiekolwiek liczby. Żeby go w ogóle Twitch Tracker wyłapał, przez to pokazuje, że streamuje od maja 23 roku, gdzie tak naprawdę streamuje od kwietnia. Ale to taka pierdoła. A TikToki szły, no co by nie było, zajebiście. 52 TikToki. Tyle TikToków Natana pod rząd wykręciło minimalnie 100 tysięcy wyświetleń od początku zmiany kontentu. I został przerwany przez TikToka, który zrobił 89 tysięcy wyświetleń. A pierwsze 5 TikToków po zmianie kontentu zrobiły po minimalnie pół miliona wyświetleń. No rozumiecie, ziomek sobie zmienił kontent o 180 stopni na TikToku, gdzie to jest równoznaczne z ogromnymi spadkami, a jego pierwsze 5 TikToków zrobiło minimalnie pół miliona wyświetleń. No pojebane. A co aż tak przyciągało widzów do jego TikToków? No w skrócie dwa słowa. Głośno śmieszne.
Nie! Teraz wiadomo, że on będzie na swoim bawie, więc obsraj swojego midlanera pingami i zabijcie go we dwójkę.
Ale no co, działa? No działa. A na to, że TikToki szły aż tak zajebiście, składało się kilka czynników. Pierwszy stosowany od wielu lat przez wielu streamerów, czyli głośne krzyknięcie równa się x na czacie, tylko wersja TikTokowa. Drugi, naprawdę dobry montaż, dużo zbliżeń, dużo napisów, hype muzyczka i tak dalej. No TikTokowe głowy to naprawdę lubią. Trzeci, że niektóre osoby, które dopiero zaczynały grać w LoLa, mogły się czegoś dowiedzieć z jego TikToków, bo Natan dużo tłumaczył, co dlaczego robi, czego nie robić, na co uważać i tak dalej. Czwarty, grał eko. Spoko champion. I ostatni, czyli swoiste perpetuum mobile w komentarzach. Już tłumaczę, o co chodzi. Mówię o tym, że jak jeden ziomek napisze: Jezu, jak można to gówno oglądać, przecież on tylko drze mordę. To inny mu odpisywał, moim zdaniem to się fajnie ogląda. I potem myszeczki w komentarzach dyskutują dalej, kto ma rację, a Natan zbiera tego plony. Plony w postaci kolejnych wyświetleń. Bo TikTok wykrywa, że film Natana zbiera duże zainteresowanie przez ruch w komentarzach, przez to pokazuje się kolejnym osobom, przez to więcej osób pisze głośno śmieszne równa się PPW, na to inne osoby mu odpisują, że nie mają racji, no rozumiecie, po prostu cały czas to napierdala. Ale to i co ciekawe, niektóre filmy Natana potrafiły mieć nawet po 5 minut, gdzie na TikToku średnia uwaga widza to jakieś 7-8 sekund. A i tak osoby potrafiły oglądać jego TikToki do końca. Ale jak mu to się udało? Nie wiem. Ale jak już pewnie zauważyliście, Natan naprawdę dobrze przerzuca widzów z TikToka na inne platformy. Tak jak to robił na przykład na YouTubie. Więc zwiększenie liczby do ponad 200 na streamach to było kwestia, no około 10 streamów. Dodatkowo inny streamer, XN Podłoga LOL, nie szachista, pokazał mu, jak ustawić streamy na TikToku. Dzięki czemu zaczął streamować na platformie, na której miał najwięcej wyświetleń. A dzięki temu, a raczej przez to, że na TikToku się ogląda naprawdę słabo, to TikTokowcy musieli przychodzić na Twitcha. I dzięki temu miał większe liczby na main platformie. To dość proste do zrozumienia. A do szybkiego zbudowania sobie podstaw na Twitchu, czyli posiadanie średniej ponad 100 osób i żywego czatu, nakłada się kolejna ilość czynników. Takich jak to, że Natan streamował po naprawdę dużą ilość godzin, między 120 a 200 godzin miesięcznie, co jest naprawdę sporą ilością godzin, szczególnie dla osób, które wcześniej nie streamowały, tylko poświęcały 2-3 godziny dziennie na nagrywanie TikToków, ale dzięki temu, że tak zapierdalał, to przez pierwsze 3 miesiące udało mu się zebrać 10 tysięcy followów. Bo cały czas TikTokowe głowy wbijały do niego na streama, pisały, czy to on z TikToka i zostawiały followa. Inna sprawa to to, że Natan potrafi być pozytywnym gostkiem przez ponad 120 godzin. Oczywiście nie w takim natężeniu, jak to robi na 5-minutowych TikTokach, ale dalej potrafi coś tam krzyknąć, jakieś zbudować napięcie i tak dalej. Czyli coś, czego nie potrafi zrobić większość streamerów, bo na przykład ich publika tego nie potrzebuje. Ale że Natan robi streamy dla co by nie było no młodszych widzów, to będzie dla nich o wiele bardziej przystępny niż taki Gucio czy jakiś odtwarzacz. Bo u niego cały czas coś się dzieje, jest dużo bodźców i tak dalej, i tak dalej. Kolejne to, że Natan mimo tego, że miał spadki, to potrafi mieć na nie wyjebane i streamować dalej tyle samo co wcześniej. Szybkie sprostowanie dla osób, które nie ogarniają, czemu to może być problem. No bo jak przez jakiś czas miałeś większe liczby i potem zaczynają ci te liczby spadać, to zaczynasz kminić, co robisz źle, czy się nadajesz do tego streamowania i tak dalej. I takie problemy mają głównie streamerzy, którzy przychodzą z TikToka. Bo na przykład przez jakiś czas ogłaszali, kiedy odpalają swojego pierwszego streama na Twitchu, na tym streamie pojawiało się przykładowo 50 osób, ale z czasem z kolejnymi streamami te 50 osób zmieniło się w 20. I takim streamerom odechciało się streamować i wracają robić 30-sekundowe TikToki. Też na pewno pomogło mu to, że scena w LoLu nie jest jakoś za bardzo rozbudowana i wielu streamerów na start zainteresowało się Natanem. Nie mówię tutaj o ścisłej topce, ale taki na przykład Lewus bardzo szybko się z nim zapoznał. Nagrywali tam jakieś filmy, soloku, no rozumiecie. Z czasem zaczęły pojawiać się pierwsze współprace. Został zapraszany na pierwsze turnieje, takie jak Orbit Cup, chyba jakoś tak to się nazywało, nie wiem, nie chcę mi się szukać tego nazwy, ale coś takiego. Ale najważniejsze było to, że to nie był streamerem z TikToka, który przyszedł na Twitchu sobie lolka postreamować, tylko był już faktycznym streamerem z Twitcha, który trzymał na lolu od 200 do 400 widzów. Ale pomimo tego naprawdę spory procent widzów dalej go jebało, bo mówili, że robi kody dla dzieci, niech wraca na TikToka i takie. No, ale pamiętacie, jak mówiłem, że zajebał coinflipa całej kariery na TikToku? No, to zrobił to <laughs> kurwa znowu. Na szczęście nie aż tak drastycznie i na bardziej stabilnej platformie, jaką jest Twitch, ale znowu coinflip, zmiana kontentu, ale czemu to zrobił? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie miał dość grania solo, męczałem się z trollami z bota i nie chciał być więźniem ligi na streamach. No i co? No, <laughs> znowu mu się udało. Tym razem padło na zostanie budowniczy w Minecrafta i grał w Build Battle na Hypixelu. I pewnie wam, tak jak i mi, przychodzi jedno pytanie do głowy. Jak można robić emocjonujący content pod ludzi z TikToka na Build Battle? I odpowiedź jest jedna. Nie wiem, ale jakoś się da.
Co? Co? Czemu trzymasz to czerwone gówno, Czemu trzymasz? Czemu trzymasz to czerwone?
A jak już mu się udało robić emocjonujący content na takiej gierce, jaką jest Minecraft, to dosłownie zaczął grać we wszystko, bo na wszystkim był w stanie robić content, który by siadł jego widzom. Dlatego zaczął eksperymentować i grał w takie Chain Together. Albo w taką Phasmophobię, która potem okazała się jego ulubioną grą do streamowania, która w jego przypadku jest naprawdę dobrym trafem. Bo po pierwsze, dość łatwo na niej krzyczeć, a po drugie, jak wychodziła, to jeszcze większość jego widzów nawet nie miała komputera. Więc na TikToku siadł taki content. Zaczął się od VR-a, ale nadal z czasem zaczął ogarniać zwykły gameplay, który nie wymaga stania i męczenia się ze schylaniem po itemy i tak dalej. Potem zaczął grać na trudniejsze tryby, które polegają na tym, że zamiast trzech dowodów masz tylko jeden. Sam tryb nie jest jakiś giga ciężki, ale też początkujące osoby go nie ogarną na start. No w każdym razie robił content, robił liczby i na Twitchu, i na TikToku, bo na Twitchu miał po około 800 osób średniej, gdzie przypominam, każdy w tę grę grał 2 tygodnie i potem mu się znudziła, a on grał w nią od pół roku. A na TikToku robił po 2 miliony 300 tysięcy wyświetleń, bo na przykład jakiś widz na czacie rzucił mu wyzwanie, że jak wygra tę rundę, to dostanie 500 zł donate'a, a potem jak wygrywał tę rundę, to nie dostawał donate'a, ale liczby na TikToku się zgadzały, więc opłacało się. Dobra, my tu pierdu pierda, trzeba powiedzieć o najważniejszym, o Prime Natana.
Wszystko zaczyna się od zaproszenia Natana do zagrania w Among Usa z innymi streamerami i w tym samym czasie ogłoszenie challenge'u, który miał zrobić 100 win streaka na najtrudniejszym poziomie w Phasmofobii. Jedna jak i druga aktywność razem z czasem zdobywały coraz większą publikę. Gry z ekipą, w której pojawiał się np. Mulciak czy Mandzio, przyciągały do Natana około 3000 osób, dzięki czemu już na początku grudnia klasyfikował się w top 25 polskiego Twitcha, a dzięki praktycznie codziennemu graniu w Phasmo na streamie i co jakiś czas przewalaniu challenge'u, to coraz większa ilość osób przychodziła do niego na Phasmofobię, przebijając nawet te liczby, w których gra z Mulciakiem. I dochodzimy do pięknego czasu, kiedy większość streamerów ma wyjebane na streamowanie, bo są święta i powinni mieć wolne. No, z tego założenia nie wychodził Natan. 23 grudnia, wtedy Natan pierwszy raz w historii kanału przebija 5000 osób w jednym momencie na kanale. Wtedy też Natan zaczyna streamować po 10 godzin dziennie, byleby dobić challenge, ale 26 grudnia wypierdala się na 51 grach pod rząd winstreaka przez niefartowny resp ducha na jego twarzy. A przez to, że Natan się wypierdolił, to musiał zacząć od zera. A że był 26 grudnia, godzina 20, no to musiał się naprawdę sprężyć, żeby się wyrobić do końca roku. No bo jednak zagrać 100 gier, to zagrać 100 gier, trochę czasu to zajmuje. I przez to Natan odpalał się dzień w dzień aż do końca roku, nabijając kolejne wygrane na liczniku, tak samo jak nabijał kolejne liczby na swoich streamach. Bo takiego 28 grudnia, kiedy naprawdę, ale to naprawdę nikt nie był odpalony, to Natan dobijał aż do 10 tysięcy osób. 29 grudnia 13 tysięcy osób i 30 grudnia aż 55 tysięcy osób oglądało, jak Natan dobija 100 wygranych winstreaka. Co prawda bardzo prawdopodobne, a wręcz pewne było to, że ktoś dał mu 20 tysięcy botów, z których na początku wyszło 10 tysięcy i potem kolejne 10, ale takie na przykład Bob ma to wyjebane. I mówi, że to był trzeci największy stream w 2024 roku. Ale i tak ma każdy, wyjebałem w tę stronę, to nikogo to nie zdziwiło. Nawet gdyby licznik pokazywał tylko 35 tysięcy osób, to to i tak byłoby gigantycznym osiągnięciem, szczególnie że grał w Phasmofobię. Ale czemu Natan miał aż tak duże liczby? Na pewno mu dużo dało to, w jakim okresie zrobił ten challenge. To, że akurat kiedy go zaczynał, to zaczęli go zapraszać do wspólnego Among Usa. To, że kiedy akurat kończy challenge, to nikt nie odpalał, bo były święta, a on sam streamował po 10 godzin dzień w dzień. A sam challenge o dziwo się naprawdę dobrze oglądało. Mówię o dziwo, bo mimo tego, że obserwuję Natana od początków jego streamowania, to nie byłem w stanie go oglądać. Po prostu no nie był to content dla mnie. Ja jestem widzem, który sobie woli obejrzeć 8 godzin streama u Gucia, kiedy napierdala w poima w piździe czat, niż takie energiczne streamy na solo kolejce. A te Phasmo o dziwo się naprawdę dobrze oglądało i kminiłem czemu i doszedłem do kilku wniosków. Na pewno sporo daje to, że Natan faktycznie dużo wie o tej grze. Zna takie pierdoły, że jak ktoś krzyknie na wykrywaczu dźwięku, to znaczy, że to jest Banshee. Czy że jak włączy i od razu ktoś wyłączy światło, to znaczy, że to jest Mara. Możliwe, że teraz daję fake info, ale coś takiego mi w głowie zostało. Na pewno też umilało mi oglądanie to, że Natan był o wiele spokojniejszy i większa dopaminka była tylko wtedy, kiedy faktycznie działo się coś ciekawego, bo był jakiś ciężki duch do rozpoznania, który był na przykład zbugowany. A nie było overreactingu na każdą pierdołę. I tylko pod koniec rundy sobie śpiewał, czat spamował, to sobie wtedy włączałeś na 5 minut kartę, odpalałeś zgrzyt i potem wracałeś. I chyba najważniejsze było to, że każda runda mogła być tą ostatnią. Coś takiego było to w przypadku Gucia, tylko w drugą stronę. U Gucia challenge się kończy w momencie, jak pokonał dwie żaby, a u Natana się kończył, kiedy przegrał. A oczywiście im bliżej końca, tym większe emocje, szczególnie wtedy, kiedy już nie ma czasu, żeby dokończyć ten challenge. Bo gdyby się wyjebał 30 grudnia, no to niestety musiałby się poddać. Ale czy Natan wszystko to zaplanował, tak jak to przed chwilą opisałem? O takie rzeczy trzeba już pytać Natana. Ale teraz najważniejsze pytanie, czy Natan utrzyma liczbę, jakie miał na ostatnim streamie? Wydaje mi się, że odpowiedź jest jedna.
Nie ma chuja. Bo dosłownie nikt nie byłby w stanie utrzymać takich liczb. Tylko to jest ważniejsze, jak Natan przyjmie te spadki. Bo na taki wynik średniej osób na streamach nakładało się naprawdę wiele czynników, które utrzymywały te osoby na streamie. Chyba że Natan jest kontentową bestią, już w przyszłym tygodniu ogłosi kolejny Giga Challenge, który na nowo przyciągnie publikę. Tylko że takie napierdalanie challenge'em za challenge'em, byleby utrzymać większą publikę, prowadzi do jednego, do wypalenia. Ale to też jest tak, że jak Natan wróci do tego, co robił wcześniej, to spadną mu liczby do takich, że byłoby to można nazwać upadkiem. W ostatnie 2 miesiące Natan naprawdę ustabilizował sobie pozycję na polskim Twitchu. Dzięki chociażby temu, że masa innych streamerów poznała go bliżej na takim Among Usie. I taka na przykład Kasik sama się zadzwoniła do niego i dawała mu porady, co jak robić w streamingu, na co uważać i tak dalej. I na przykład dzięki niej zaczął prowadzić Instagrama. Wiesz co? Spadek będzie, ale spadek, a nie upadek. I najprawdopodobniej od 25 roku Natan cały czas będzie się pojawiać w top 50 polskiego Twitcha. No bo co by nie było, wprowadził na Twitcha naprawdę sporą ilość nowych widzów. Tak jak to 2 lata temu zrobił Multi. I ta masa nowych widzów, jak będą wchodzić na Twitch TV, będą w pierwszej kolejności wybierać właśnie Natana. No i dobra, dowiedziałeś się, kim jest Natan Zgorzyk, jakie coinflipy zrobił, czy on miał 55 tysięcy osób na swoim streamie. No mógłbyś kurwa zostawić tego suba, co? Dzięki za obejrzenie do końca. Jak się podobało, to zostaw suba, lajka. Napisz w komentarzu, co sądzisz o postaci Natana Zgorzyka. Jeszcze raz shoutout dla wszystkich wspierających, pamiętaj, tylko złoty 99 możesz być na tej liście, nieźle kurwa, co? I słuchaj stary, dodatkowe filmy dla nich wrzucam. To jest pojebane. Dobra, wbijaj na Instagrama, Twitcha, Discorda. No i co? Miłego wieczoru.